Witam na kanale Kawał Wiedzy i zapraszam na odcinek z serii Matematyka dla opornych.
Czas na dział czwarty, figury geometryczne. W tym dziale nauczymy się, jakie są te najważniejsze figury geometryczne na początku naszej matematycznej drogi, jak prawidłowo mierzyć długości i kąty, jakie nazwy mają poszczególne kąty, czym charakteryzują się czworokąty, przede wszystkim kwadraty i prostokąty. Będziemy mierzyć ich obwody, a dokładniej przypominać sobie, jak to się robi. Rozróżniać będziemy koła od okręgów oraz starać się narysować je przy użyciu cyrkla, co nie jest wcale takie łatwe. Oraz coś nowego, zajmiemy się skalą, dowiemy się, czym jest, do czego służy i jak ją obliczać. Dzisiejszy temat to proste, półproste odcinki. Dowiemy się, jak rozpoznawać poszczególne geometryczne elementy oraz jak je prawidłowo rysować. Czym jest punkt? Dobre pytanie. Mamy już odpowiedź na ilustracji, ale jeśli chodzi o definicję, to punkty to są takie wskaźniki, na ogół zaznaczane przy pomocy kropki, tak to najczęściej spotkamy, ale można je również zaznaczać X-em, czyli takimi dwoma króciutkimi, przeciętymi kreseczkami, ale tak jak wspomniałam, najczęściej pojawią się w książkach, w zadaniach punkty jako kropki. Punkty zaznaczyliśmy już na osi liczbowej i nie powinny być niczym nowym. Punkty, o tym warto pamiętać, zawsze podpisujemy wielkimi literami. Odcinki można zaznaczać na dwa sposoby, ale czym one są? Odcinki są to pewnego rodzaju linie, które mają dwa końce. Zwykle są zaznaczane dwoma malutkimi kreseczkami, ale zdarza się, że niektórzy zaznaczają je dwoma kropkami. Opisujemy odcinki wielkimi literami, ale ich kolejność w odczycie nie ma żadnego znaczenia. Jeśli odczytamy nazwę odcinka AB albo BA, to będzie nadal dokładnie ten sam odcinek.
Kolejny element, który należy zapamiętać, jest to prosta. Prosta charakteryzuje się tym, że przykładając do niej linijkę, możemy ją w nieskończoność przedłużać w prawą i w lewą stronę. Czyli linia taka, która jest przedłużalna do nieskończoności w obu kierunkach, może być opisywana małą literą jedną lub dwoma wielkimi literami, tak jak jest na ilustracji. To już od nas zależy, jak będziemy ją nazywać. W przypadku tych wielkich liter ich kolejność nie ma żadnego znaczenia. Czym jest półprosta? Jeśli weźmiemy dowolną prostą, która jest nieskończona w obu kierunkach i przetniemy ją na pół, wtedy powstaną dwie półproste. Półproste charakteryzują się tym, że w miejscu przecięcia i rozdzielenia prostej mamy początek półprostej, ale ona nigdy nie będzie miała swojego końca. I teraz, systematyzując wiedzę na temat półprostej, wiemy, że ona ma początek zawsze, ale nigdy nie ma końca. Możemy w nieskończoność dorysowywać jedną z jej części. Półprostą możemy oznaczyć przy pomocy wielkich liter. To będą dwie litery i tutaj ważna sprawa. Kolejność ma znaczenie. Możemy również taką półprostą oznaczyć małą literą i wtedy nie ma większego problemu z tym, jaka ta nazwa jest poprawna i właściwa. Przed nami ostatnie nowe słówko, jest to łamana. Łamane mamy otwarte i zamknięte. I czym one tak naprawdę są? Łamana to tak naprawdę złączenie ze sobą kilku odcinków w taki sposób, że koniec pierwszego i początek drugiego odcinka ze sobą sklejamy i tak robimy z drugim i trzecim, trzecim i czwartym odcinkiem, w zależności od tego, ile odcinków ma nasza łamana. Tak jak wspomniałam, może być łamana otwarta i łamana zamknięta, ale najważniejsze jest to, że oznaczamy je zawsze wielkimi literami.
Taka mała ciekawostka. Pan Euklides, żyjący dawno temu, bo aż 4 wieki przed naszą erą, wydał najstarszy podręcznik do geometrii, który nazwał Elementy. Tego podręcznika uczono się jeszcze w XIX wieku. Wyobrażacie sobie, jak długo z niego korzystano? I w tym właśnie podręczniku definicją punktu było na przykład zdanie zamieszczone właśnie tutaj, że punkt jest tym, co nie ma swojej części, a linia to jest długość bez szerokości. Jak widzicie, w matematyce jest bardzo wiele ciekawostek i warto do nich zaglądać. A teraz dla fanów języka angielskiego 5 naszych słówek, które trzeba zapamiętać po polsku, czyli punkt, odcinek, prosta, półprosta i łamana, można również odnaleźć na naszej planszy i zapamiętać w języku angielskim. A nuż nam to się kiedyś przyda. Dziękuję, że dotrwałeś do samego końca tej teoretycznej lekcji i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Matematyka dla opornych.
Jeśli prezentowany materiał podobał się Tobie, subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę.